Siemanko, z tej strony Damian i dzisiaj w kolejnym odcinku z EAFC Mobile 24 opowiem co nieco o darmowym Star Passie, również odbierzemy z niego nagrody. Oprócz tego tutaj za questy wam pokażę, co tutaj uzbierałem, żeby odebrać te nagrody, więc my teraz przechodzimy. Tutaj są tygodniowe zadania, tutaj zrobiłem je sporo, grałem w mecze head to head, tutaj codzienne już odbieram, żeby odebrać sobie te Star Pass Credits. No i dobra, tak więc już kolejne jeszcze odbieram, kolejna porcja, mamy tutaj 250 kredytów, jeszcze tutaj dostaniemy tego dużo. I jeszcze mamy 150 i tutaj kolejny level wbity, czyli level 16. Już tutaj kolejny level i dzięki temu mamy jeszcze 200 gemów. I lecimy dalej, kolejne tutaj questy wykonane. No i tutaj Star Pass Credit mamy razy 400. I kolejne punkty 1000 gemów. Naprawdę EA w tym sezonie sporo daje gemów ogólnie nawet za te zadania, więc warto to sobie zrobić. I my teraz przechodzimy teraz do tej opcji, czyli Star Pass, tak jak mówiłem. Tu jest sporo nagród i jest naprawdę dużo. Zaraz to odbierzemy i zobaczymy, co trafimy. Moi drodzy, odbieram teraz nagrody tutaj za Star Passa i co ważne, jeżeli mam ten Star Pass, to tutaj mogę odebrać ścieżkę również premium. Jest to ona dostępna dla graczy, którzy grali poprzedni sezon, czyli możemy odebrać FIFA Points, możemy tutaj odebrać te lepsze nagrody. Jest to idealna opcja, żeby to wykorzystać na start i później będzie można kolejne 300 FIFA Pointsów. Tutaj jak dojdziecie na lepszych zawodników 85 do 94, no i tutaj te nagrody warto będzie odbierać, dlatego robię codzienne zadania, czyli w Daily Questach to zrobię. No ale póki co odbieram i zrobimy tak, że odbiorę tutaj jednym przyciskiem, czyli Collect All. No i tutaj mamy logo, tutaj FC Mobile, kolejne gemy i tutaj FC Points, czyli FIFA Pointsy, jakiś gracz, tutaj mamy już jeszcze bramkarza. No i dobra, tak to wygląda. Jeżeli graliście w poprzedni sezon, warto robić teraz zadania, bo macie dostępność odebrać tutaj FIFA Points i oraz więcej gemów, a przydadzą się na pewno.
Tak więc ja zamierzam jeszcze zrobić kilka daily questów, żeby więcej tych Star Pass Creditsów tu odebrać. Macie tutaj level 19, jeżeli tutaj patrzycie niżej, tutaj widzicie, ile Star Pass Credits wbiliście. Mamy jeszcze 20 dni, więc na pewno dużo się zrobi. No i tutaj, jeżeli chodzi o te daily questy, będę je robił. Tutaj jeszcze 8 meczów PS-a, tak muszę dograć, żeby odebrać kolejne te punkty do zadań tygodniowych. I na pewno się na tym skupię, ponieważ jeszcze tu mam Manager Mode, żeby tu wbić do tych punktów 500, czyli 800 Star Pass Credits i 400, więc będę robił te mecze. No dobrze, moi drodzy, odbieramy kolejne teraz nagrody. Są tu nagrody, gdzie mam FIFA Points, jest zawodnik 80-89 z tego eventu Welcome. Więc zobaczymy, co tu ciekawego wpadnie, więc ruszamy. Odbieram to raczej jednym przyciskiem, żeby było prędzej. I lecimy. Tak więc ciekawe, kto nam wpadnie. Mamy tutaj gemy, FIFA Pointsy. Mamy już tutaj jeszcze Pass Point, to też można wymienić. Mamy Nico Williamsa z La Ligi, 300 tysięcy. Redmond. Tu mamy jeszcze innych zawodników. Jeszcze mamy tutaj 68 jakiś zawodnik i tutaj już tylko zawodnicy brązowi, ale ogólnie spoko, z Ligi Hiszpańskiej ktoś się nam trafił. Ja raczej tego zawodnika sprzedam, bo nie pasuje mi do formacji. I teraz przejdziemy również do marketu. Chciałem Wam pokazać też takie porady ogólnie o markecie. Jeżeli macie jakieś karty, które Wam powypadały tu z paczek, warto to sprzedać. Nawet taki zawodnik 70 może kosztować 100 tysięcy i nie ma akurat jego kart na rynku, to warto to sprzedać. Widzicie, że te karty ładnie mi tu zeszły i zaraz to zrobię i będziemy mieli ponad 7,5 miliona. Tutaj najwięcej kosztował Loris, milion coinsów, a później był Havertz i Almiron. No to odbieramy te wszystkie coinsy i widzicie 70 oceny, zawodnik i sprzedany. Dobra, już 3 miliony 200 tysięcy, 8,5 miliona mamy. I teraz przejdę do marketu, gdzie mamy zawodników ogólnie w klubie. Jeżeli tutaj patrzycie, jak mamy graczy 79, to widzicie, że wiele z tych kart, nawet taki bramkarz Atalanty jest potrzebny. Widzicie, że nie ma go na rynku, jest ten czerwony znacznik, to raczej wam pójdzie taki piłkarz. Nawet taki zawodnik też pójdzie, Liga Turecka, czy nawet lewy obrońca tutaj jest potrzebny, Malacia.
Mam tu tych zawodników i ja zbieram póki co teraz monety, żeby później na kolejne eventy móc sobie kupić dobrego gracza do składu. Więc warto sobie posprzedawać takie karty niepotrzebne, no bo kto będzie grał takimi kartami srebrnymi? Więc jeżeli nie pasuje ktoś wam do formacji albo nie przyda wam się, możecie go wystawić, więc tak jak widzicie, ja już wystawiłem kogoś tutaj, nawet i karty brązowe te schodzą, bo też tutaj widzicie, nie ma ich dużo i akurat warto nawet takie karty tutaj z tych Copa Libertadores to też można sprzedawać, bo to też jak wam wypada, to można akurat wystawić. Minusem jest tego, że 25 kart, jak już wystawicie i sprzedacie, to kolejne trzeba znowu odebrać coinsy i wiadomo, później musicie znowu kolejne karty wystawiać, więc tak to wygląda. Nie będę przedłużał, ale taka drobna porada, jeżeli chodzi o market. No i też przejdziemy zaraz do eventu. Jeżeli chodzi o te paczki, tu nic się nie zmieniło za gemy. Raczej dzisiaj nie będę teraz tego otwierał. I przejdźmy sobie teraz do eventu, gdzie mamy teraz tu kick-off. Są dalej te mecze, tu mamy ten daily target. Zagramy sobie zaraz jakiś meczyk. I tutaj kolejna ścieżka, już można tutaj próbować. Jeżeli macie tutaj tą zakładkę New Teams, to można sobie tutaj otwierać. Ja tutaj już prawie skończyłem tą jedną i tutaj gwarantowany zawodnik, tutaj 80 do 93, można Neymara trafić. No ciekawe, akurat mam punkty, to zobaczymy. I teraz otwieramy. Mamy animację i ciekawe, mamy Amerykę, LW, to będzie raczej chyba Perisic. Tak, 85 Perisic, lewe skrzydło, ale akurat mam Grealisha, więc mi się nie przyda, więc chyba raczej pójdzie na sprzedaż. Jeszcze się zastanowię. No, zobaczymy, ale 800 tysięcy, jak za takiego gracza, to na pewno przyda się. Jeszcze z tej zakładki tu na początku, już tutaj co levele ukończyłem, mogę odebrać. Zobaczymy, czy tutaj jakiś zawodnik będzie, niestety 73, tutaj nie mamy takiej procentowej szansy, że na pewno trafimy, ale widzicie, są karty 87 i jak ktoś ma szczęście, może trafić, ale no niestety, ale jest taki zawodnik, kolejny srebrny, 90 tysięcy. Ogólnie EA za jakieś rekompensatę też dało po 6,5 tysiąca gemów, więc ja zbieram gemy, żeby zrobić porządny taki duży opening. Jeżeli chodzi tutaj o Ligę Mistrzów, będę też dalej grał.
żeby tu coś uzyskać i na koniec zagramy zaraz mecz. Dobrze, moi drodzy, zagramy sobie teraz jeden mecz. Tutaj już prawie dobijam do rangi Pro 2, tutaj VS Attack. No i zobaczymy, na jakiego rywala trafimy. No i tutaj mamy kogoś, kto już ma tutaj logo Fluminense. Zobaczymy, co tutaj się kryje, jaki ma skład. I też w komentarzu możecie napisać, czy coś trafiliście nowego z eventu Welcome i jak wyglądają wasze składy, czy też sprzedawaliście niektóre karty, żeby zyskać trochę monet. Też napiszcie ogólnie, jak wam się to podoba, czy też karty, które mieliście, takie srebrne, też posprzedawaliście. Jestem ciekaw, więc możecie napisać w komentarzu. A my teraz przechodzimy do spotkania, gdzie mamy już tutaj 2-1. Zanetti, już ruszam. No dobra, 3-2. I tutaj lecimy już Grealishem. 4-3. Dobra, Jordi Alba. I Moukoko pięknie, 5-3. Dobra, tak więc już mamy tu kolejną akcję. Tym razem Grealish i mamy 6-4. I Jordi Alba ponownie. Jeszcze mamy 30 sekund. No dobra, 7-5. Lecimy dalej. Zanetti. No niestety niedokładnie. Dobra. Grealish ponownie tutaj będziemy musieli minąć rywala i pięknie tutaj strzelamy na 8-5. Zostało 10 sekund, no to jeszcze Gerrard próbuje. No i tutaj strzał Gerrarda 9-6, raczej jeszcze mamy okazję tutaj strzelić, żeby było 10. Jest 10-6. I tak więc się zakończyło całe spotkanie. Więc tutaj przejdziemy jeszcze do składu. Może uda nam się coś tutaj ulepszyć. Sprawdzimy, co mogę tutaj jeszcze odebrać, bo tutaj jeszcze questy zrobione. Już tutaj dywizja Pro 2. Już tutaj lecimy. I tutaj odbieram nagrody. Tu mamy 200 tysięcy monet. Dobra. I my przejdziemy do zespołu i sobie uzupełnię ławkę, bo trafiłem nowe karty. Ogólnie ze składu jestem zadowolony, jeszcze tylko muszę tego prawego skrzydłowego sobie zmienić i na pewno postaram się kogoś kupić lepszego, tylko tutaj z ławki tu zamieniamy graczy. Na pewno ten Pulisic wejdzie.
Albo będę też go sprzedawał. Nie wiem, co jeszcze zrobię. I tu mamy jeszcze takiego zawodnika, też możemy zamienić, Nico Williams. Dobry pace, aczkolwiek no, musiałbym zmienić formację. No póki co ten zespół naprawdę dobrze się gra. Ten pomocnik też Gabri Veiga daje radę. Tutaj Timbera mam z Arsenalu. No i tak to na razie wygląda. Myślę, że tak jak ulepszę jeszcze tu kilka kart, jeszcze też wiadomo nie będę robił żadnych rank upów, bo później będą lepsze karty. Trzeba poczekać na kolejne eventy, więc ja nie śpieszę się z tym, ponieważ jeżeli tutaj spojrzycie tu w Live Events, to jeszcze 19 dni będą kolejne eventy. A jeżeli byście chcieli zobaczyć może w moim wykonaniu Ligę Mistrzów, to dajcie znać o tym w komentarzu, czy mam tutaj to rozegrać, czy jednak robimy o czymś innym cały film. Więc ja już będę powoli kończył. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Zobaczyliście, jak trafiłem kilka fajnych kart i też odebrałem nagrody ze Star Passa. Trochę powiedziałem kilka porad o markecie, a już będę kończył, więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale, wpadajcie na Discorda, na Instagrama, wszystko macie w opisie. I ja już kończę, to było na tyle, cześć.